Moją wieczorną rutynę rozpoczynam rzecz jasna od wyprowadzenia pandy. Nie jadam raczej kolacji, obiad jest zazwyczaj moim ostatnim posiłkiem w ciągu dnia, ale lubię czasem wieczorem wypić coś ciepłego, na przykład czystek. Następnie spędzam najczęściej czas pod laptopem, nie robię nic szczególnego, zaglądam na YouTube'a, Facebooka, piszę ze znajomymi, popijam sobie czystek i ewentualnie oglądam jakiś film lub serial. I właśnie muszę koniecznie podziękować tym z Was, którzy polecali mi serial Humans. Tak jak przewidywaliście, niesamowicie mnie wciągnął. Czas na wieczorną pielęgnację, którą zaczynam oczywiście od demakijażu. Następnie myję twarz płynem za pomocą szczoteczki sonicznej. Myję zęby, a jeśli chodzi o to, czym się kieruję dobierając pastę, to zwracam po prostu uwagę na to, aby nie zawierała ona fluoru. Wieczorem najczęściej stawiam na relaksującą kąpiel. Tak jest mi jednak łatwiej niż pod prysznicem uniknąć zamoczenia włosów, a włosy zdecydowanie wolę myć rano, bo są wtedy dłużej świeże. Osobiście zdecydowanie wolę używać mydeł niż żeli pod prysznic, a zaletą tego jest przepiękny miętowy zapach. Po kąpieli czas nawilżyć skórę. Sięgam po masło BeautyOils, którego głównym składnikiem jest organiczne masło shea. Niesamowicie wygładza i odżywia ono moją skórę i pozostawia przepiękny, delikatny, cytrusowy zapach. Na twarz nakładam krem nawilżający, również marki BeautyOils. Dzięki mocy jego naturalnych składników moja twarz jest niesamowicie miękka i nawilżona, a pory zdecydowanie mniej widoczne. Produkty BeautyOils polecam zwłaszcza osobom, które tak jak ja mają wrażliwą i skłonną do podrażnień skórę. Zapewniam, że działają dla Was cuda. Na koniec nawilżam usta balsamem hiszpańskiej marki La Chinata i jestem gotowa do spania. Hej, tu Juszes. Trochę śmiesznie, że witam się z Wami na końcu filmiku. W każdym razie mam nadzieję, że miło spędziliście czas oglądając moją wieczorną rutynę. W tym filmie mogliście m.in. zobaczyć produkty firmy BeautyOils. Są to wysokiej jakości, ekologiczne, ręcznie robione wegańskie kosmetyki wykorzystujące same naturalne, organiczne składniki. Składy tych kosmetyków są naprawdę niesamowite, nie ma w nich żadnych sztucznych, szkodliwych składników, a co najważniejsze, w procesie produkcji kremu BeautyOils nie ucierpiało żadne zwierzę. Jeżeli sami jesteście zainteresowani tą marką i może chcielibyście przetestować ich produkty, to zapraszam Was gorąco na mojego Instagrama, gdzie obecnie trwa właśnie konkurs, gdzie do wygrania jest zestaw 6 ich kremów, więc zapraszam Was gorąco. W opisie pod filmem zostawię Wam wszystkie szczegóły i link. I jeśli chodzi o ten film, to z mojej strony by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!